Rozpoczęcie tegorocznego sezonu motocyklowego nastąpiło w Niedzielę Palmową 17 kwietnia. Ponad 50 tysięcy motocyklistów przybyło na Jasną Górę na ósmy motocyklowy zlot gwiaździsty imienia księdza Ułana Zdzisława Peszkowskiego.
Każdy z nas szuka czegoś, jakiejś opatrzności, więc ja też tutaj przyjechałem poprosić o opatrzność na cały sezon. To jest dla mnie ważne. Każdy w coś wierzy, ja wierzę w swoje umiejętności i właśnie w opatrzność Bożą i dlatego tutaj jestem. Myślę, że to jest dobry pomysł na takie prawdziwe rozpoczęcie sezonu, wspólne z innymi, z kolegami i z obcymi, którzy z czasem też się stają znajomymi, potem kolegami, nawet przyjaciółmi, prawda? Nie planuję w tym roku wyjątkowo dalekich jakichś wyjazdów, natomiast no, mam nadzieję tutaj wspólnie z kolegami parę tysięcy kilometrów nakręcić po Polsce. Zobaczymy, jak wyjdzie, jak pogoda dopisze, no i czasowo i finansowo, bo wiadomo, że to jest ważny czynnik również.
Tak, to jest pasja od 20 paru lat, także no, jakiś taki sposób na życie, sposób na odreagowanie. Coś fajnego, no. Każdy ma jakieś hobby, coś człowiek po prostu musi w życiu robić, żeby życie było jakieś, miało sens. Już od 3 lat przyjeżdżamy z kolegami tutaj, że polecamy każdemu. No jest trochę tłumu, jest trochę tak zamieszania, ale jest to bardzo fajne. Jedni przyjeżdżają, żeby się pomodlić, inni przyjeżdżają tutaj po to, żeby zobaczyć znajomych. Każdy ma jakiś swój cel w tym przyjeździe tutaj na Jasną Górę. <laughs>
No jestem człowiekiem wierzącym, praktykującym, także łączę jedno z drugim, nie? Przyjemność i modlitwę, nie?
W południe rozpoczęła się msza święta na szczycie. Celebransi zeszli na plac przed szczytem i tam miał miejsce obrzęd poświęcenia palm oraz motocykli. Eucharystii przewodniczył ojciec Bator Botond, Paulin z Węgier, z zamiłowania motocyklista. Kazanie wygłosił ksiądz Stanisław Małkowski.